Zbierają pasażerów, więc ja tu się może się na lewy pas jakoś. O tutaj, o tu żeśmy, tu żeśmy, zawra-, tu żeśmy zawracali, proszę Państwa, dopiero.
Tu zabraliśmy, tak.
Tak, dopiero tu żeśmy zawracali. Dlatego cała ta reszta, zobaczcie, była dla mnie taka nieznana. Już teraz kojarzę, zgadza się. No i widzimy, my wrócili panowie z zakupów, pan z synami, jak rozumiem. Niosą siatki, niosą worki. A pan co, pomidory wiezie, tak? A część w skrzynkach, a część w folii.
Czy też znaczy w skrzynce, no tylko że po, po postawionej tak, że masz.
A, bokiem tak.
No, na górze też masz folię przecież.
Pewnie tak.
Na pewno.
No to te pomidory muszą w dobrym stanie dojechać, jak w takim słonku jadą.
Dojrzewają jeszcze.
Dojrzewają, tak. <laughs> Dojrzewają na ciężarówce.
O, piramidki widzisz, o tam.
Nie na krzaku, tylko piramidki widzę, tak. Państwo chyba nie widzą, bo kamera nie ma aż takiego szerokiego spojrzenia.
No.
Ale ja widzę, na, na pas to jeszcze zjadę tutaj. I żeśmy wtedy nie bardzo zrozumieli, po co taki hopek, a to jest oczywisty temat jest, bo jak po prostu przychodzą wszyscy piesi w poprzek ulicy, to hopek jest po to, żeby wyhamować, no generalnie.
Tak.
Nie dało się ludzi zachęcić do przechodzenia kładką, którą tam za ciężkie pieniądze wybudowali kawałek dalej. No to w takim razie powstał hopek. No, kładka może mogła być faktycznie dwieście metrów dalej, tam może bardziej by się przydawała tym pieszym, no aczkolwiek trudno rzec. Kto tu bardziej zawinił? Można powiedzieć, na którąśmy pętlę domknęli naszej podróży po Egipcie.
Tak.
W ten symboliczny oto mianowicie sposób, prawda? W Gizie się zaczynało, w Gizie się kończy. Dobrze, on nam mówi w lewo, ale ja pojadę prosto, jak wybaczysz, dobrze, mam na ziemi to. Pojedziemy sobie koło tych panów, tam możemy im palec pokazać w porywa środkowy. Jak się będą tam dalej.
Może już ich nie będzie, bo już się kończy.
Może ich już nie będzie, bo godzina jest taka, że faktycznie tak.
Skręć w lewo.
Tak. Może ich już nie będzie, właśnie. Zobaczymy, czy ich będzie, czy ich nie będzie. No, widzisz, auta jadą. Giza Pyramids, dobrze.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Gdzieś się przeflancował.
Tak, tak, bo właśnie tak, tak chcę pojechać, jak, jak ja chcę pojechać. I jest mi stacja, a propos, to jest kolejna ważna informacja dla mnie.
Ja już tu od razu spróbuję, przy, przy pani podjadę.
Za dwieście metrów jedź dalej prosto.
Tak, najpierw trzeba nakarmić.
Skręć w prawo.
Tak, żebyśmy nie mieli zaraz niezdrowych emocji związanych. Gdzie tu jest nasze paliwo?
No nie wiem.
Tu jest koło chłopca, tak? Koło chłopca jest tutaj paliwo, dobrze. Dobrze.
Dobry ten, otwórz.
trzysta niedźwiadków i dwadzieścia sześć litrów, tak? A dodajmy to jeszcze na do pełna przed, przed, przed lotniskiem, tak?
Mhm.
Dobrze, mili Państwo. Za...
dwadzieścia sześć litrów, tak?
Tak. Ile i wlałem tego super premium dla odmiany.
Widziałam. Pan kartą płacił.
Tak, no bo tu już cywilizacja, wiesz, to tutaj można sobie takie rzeczy pozwolić. Wiesz, to, to już, już inny poziom na tej stacji, prawda?
Mhm.
Jest, my sobie taką stację musimy znaleźć bliżej lotniska, żeby tam dolać do pełna jutro, bo musimy oddać z pełnym bakiem, natomiast na razie na dzisiaj byśmy tu mogli pochulać
Mhm. Mhm. No tak.
Skręć w lewo.
po Ukrainie, to, to, to.
Jedź dalej prosto.
I tu właśnie nasi panowie sympatyczni, proszę Państwa, po prawej stronie, ja chociaż jadę w tej chwili w lewo, tam gdzie to auto stoi, tam panowie się rzucali, twierdząc, że absolutnie w ogóle mowy nie ma, żeby wjechać.
Tak.
Pan policjant jakiś stanął sobie bliżej dzisiaj tym razem, dla odmiany. I nam tutaj kazali łajzy gdzieś parkować pod tym płotem i nie wiem, gdzieś bilety nabywać, nie wiem za bardzo, ja miałem kupić tu bilety niby. Proszę Państwa, no ale dobrze.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Jak ten Mercedes.
Za sto metrów skręć w prawo.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Skręć w prawo.
Tutaj jakby wszystko się zgadza, to tutaj Mercedes pojechał prosto. Tak jak powiedzmy, będziemy jutro jechali teoretycznie prosto. Ten cały Carrefour to gdzieś tam powinien być wedle moich tam, ale to sobie, to sobie będziemy się martwili potem. Na razie skupmy się na rzeczach ważniejszych niż Carrefour. Musimy dołem pojechać do Carrefoura. To taki jest wniosek.
No, jeszcze jeden.
Pan jeszcze pogania ten dyliżans. No tak, jakbyśmy do domu nie tak wrócili.
Mhm. siedemset metrów i prawo.
No, to tak mi się wydawało, że jeszcze kawałek. Dobra, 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 dobra.
Tu znowu macha następny.
Tutaj się. O, już tutaj mamy pana gumimajstra.
Mhm.
Tak. Jeszcze mówię, że chwilkę, tak? Ja też mówię.
dwieście metrów.
Też mówię, że chwilkę.
Za trzysta metrów skręć w
A.
trzysta metrów, ja ślepa.
prawo.
Tak, trzysta metrów.
Tutaj jak ten pan stoi, policjant w tym miejscu gdzieś za moment będzie. Ja już go widzę, trzeba wyobrazić oczywiście.
Ja się tego policjanta nie widzę, ale tu widzę, to może nie, tutaj siedzi jakiś pan ze sklepu, ale jeszcze sto dziesięć metrów.
No ja, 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 już go, ja, go, ja go widzę, że mam wyobrazić oczywiście, tak, tak, on, on będzie.
Skręć w prawo. Następnie skręć łagodnie w lewo.
sześćdziesiąt metrów to tam naprawdę. Tak, tak.
Tutaj pan policjant, prawda?
Here,
Tutaj hotel! Hotel!
hotel, you go straight away. Welcome.
Thank you.
Have a nice trip, sir.
Thank you, sir.
Nice time.
Jak to jest?
Czy miało niby, niby nie brać się? Hotel!
Yes, sir. You got.
Hotel! Hotel!
Oh, nice to meet you.
Horus!
Life nice, lovely, good day, sir.
Thank you, sir. Weź ich logikę ogarnij, niedźwiadku, to mi powiesz, o co chodzi, bo...
Nie, nie wiem, o co chodzi.
Właśnie ja wiem dlaczego, bo jest godzina wyjścia z piramid, wiesz, po prostu myślę się zbliża. Pamiętam, wtedy był ruch generalnie w jednym kierunku, tak?
Mhm. Mhm.
W lewo odbijam, prawda?
Tak, jest następny.
Hotel! Horus! Jezu, Jezu. No i to właśnie jest to, że takie traktowanie człowieka jest jak, jak debila, to jest...
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Nie będę. Po co te piramidy pokazują?
No ten pacan tutaj z Pacanowa. Właśnie, o.
Mhm.
No jedź, jedź właśnie, blokujesz. Chyba że nas nie puszczą, to pojedziemy naszym skrócikiem. Jak to nas panowie policjanci nie puszczą, jest taka opcja. Ale to ty mi coś tą chmurkę tak zabrała, że ja teraz musiał jeszcze szyję wyciągać. Dobrze. Bo właśnie w tej chwili jest myślę godzina wyjazdu z tych.
Czy możemy ten wewnętrzny, czy już jest wyłączony wewnętrzny?
A nie. O czym ty mówisz? Nie wiem, bardzo.
Nie, już się parujemy.
Dobrze, już poprawiam, przepraszam. Nie, nie jest przejazd, no. Jest checkpoint. Charlie, udało się. Proszę Państwa. Pamiętamy ten wyjazd nasz z piramid, też było takie lekkie szaleństwo.
Mhm.
Bo to, bo to do, do piątej godziny jakoś, tak? To wszyscy wtedy wszyscy faktycznie wyjeżdżali.
Mhm.
No więc, proszę Państwa, no jest jak jest.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
Tak, tak, ale to za sekundę z tym lewym skręcaniem, kochaniutki.
Za osiemdziesiąt metrów.
Jeszcze momencik, tak, jeszcze się nie denerwuj. Niedźwiadka nie stresuj mi skręcaniem w lewo, bo to jeszcze nie ten moment jest. O, tu jest, niedźwiadku, za rogiem nasza ta knajpa. Na prawo kiedyśmy byli na tej, na tym viewpoincie, tak.
No co?
Widzisz, panowie na kamelach wyjeżdżają
Mhm.
ze zwiedzania. No dobrze. Ja tu teraz w lewo skręcę, niedźwiadek, tutaj przed tym, przed tą Kleopatrą.
Tak, tak, tak.
Skręć w lewo.
Nie, proszę pana, nie potrzebujemy pana pomocy.
Następnie skręć w prawo.
Aha. No właśnie. Przejedziesz, przejedziesz. No, porę mamy idealną, <laughs> jeżeli chodzi o wjeżdżanie tutaj dzisiaj. Akurat w godzinach, kiedy wszyscy wyjeżdżają z piramid. No ale jesteśmy, że tak powiem, rzut beretem, więc jak się udało do tego miejsca dojechać, to już dalej bez bólu żadnego damy radę.
Skręć w prawo. Następnie skręć łagodnie w prawo.
dziewięćdziesiąt metrów.
Mhm. A najpierw dojedźmy wprost, kochaniutki, bo to jeszcze w prawo to jeszcze jest ze sto metrów, tak właśnie, więc no.
dziewięćdziesiąt metrów.
A prędkość jest taka, że ty nie musisz mi mówić pół godziny wcześniej, że mam skręcać w prawo.
siedemdziesiąt.
Drogi nawigatorze mój, jeżeli się nie będę dziadka, to mówię do naszego gaduły, tak? Bo przy tej prędkości to jeszcze do tego prawo to jeszcze widzicie, co się dzieje, drodzy oglądacze, tak? A to ja wiem, bo on tak stanął o, o, rozkrokiem, tak. Kupę mu się chce, czy, czy miał problemy z równowagą?
Nie wiem. Nie, pan się wycofuje.
Wycofuje się, tak? No dobrze, jak pan się wycofuje, to ja się nie wycofuję, tylko ja jadę dalej.
Tam w prawo, gdzie płynie.
Okej, tak, wszystko, wszystko się zgadza. Pan dostał tam też chyba opierdziel od, od małżonki, co nie wiem, niewiasty zakutanej obok.
Mhm.
Tak, to wiem, tylko pytałem, że będzie jakieś miejsce gdzieś przysłupuję.
Skręć łagodnie w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Mhm. Dankeschön.
No i teraz się powstaje pytanie, gdzie tu mamy zaparkować ten pojazd. Tu jest nasz obiekt, proszę Państwa, zdecydowanie. Tu są jakieś...
No to może tu przycupnij.
No takie... Aha, czekaj, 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 muzeum. Nie, tam jest nasz hotel. Czekaj. Nie, Horus Guest House jest tutaj. Horus, poczekaj, Guest House, czekaj.